Cześć ludzie kochane. Nagram ten film dzisiaj, póki jest ładna pogoda i ja się nieźle czuję, ale wkleję go chyba jutro. A to tylko dlatego, bo wy nie oglądacie filmów u mnie pod spodem. Przez dwa, trzy filmy pod spodem mogą być ciekawe też, jakieś zagadki, informacje. Ale z tego co widzę, to najczęściej oglądacie pierwszy film, a dalej to nieważne. To teraz na razie niech przeleci dzisiaj ta zagadka muzyczna. A, co ja chciałem wam pokazać? Pokażę wam, jakie prezenty dostałem na imieniny. Więc tak, na Wigilię moich imienin, czyli dzień przed, dostałem, ja będę starał się pokazać tak z mediów polskich legitymację prasową, tylko ona jest taka bardziej już rozwinięta niż tamta pierwsza. Pisała na niej dziennikarz, to jest taka bardziej redaktorska. To jak przytrzymacie na chwilę swój obraz, będziecie widzieli. Tu pisze prasa, radio, telewizja, foto. To dostałem przedwczoraj. To wczoraj dostałem e, list, paczkę od Wiadomości dwadzieścia cztery, gdzie pisze: e, był konkurs napisać e, opowiadanie, takie opowiadanie, krótka wzmianka e, o swojej grupie krwi, jak poznałem grupę krwi. O, tytuł był taki, czy znasz swoją grupę krwi? Ja napisałem właśnie, jak poznałem, w jaki sposób swoją grupę poznałem i dlaczego to jest ważne. I na, na, fundatorem nagrody był, y, była stacja krwiodawstwa, klub y, krwiodawców. To wygrałem. Były tylko dwie nagrody. Kolega wygrał, taki też redaktor, i ja wygrałem. To jest ta koszulka. Nie wiem, bo mi się ręka trzęsie, kurde. Widać taka właśnie koszulka z, ze stacji krwiodawstwa. No nawet wam nie, nie mogę pokazać, no bo jak. O tak, po, postaram się jedną ręką to zrobić jakoś.
Koszulki nie nałożę, no bo pierw no, na brudne, na brudne ciało takie spocone, to już nie jest czyste, to nie będę nakładał świeżutkiej koszulki. I co jeszcze teraz? Obrócę całą kamerę, co jeszcze z krwiodawstwa dostałem. Nie wiem, czy to będzie widać w ogóle. Kurczę. Widać ta, tam kalendarz? Taki duży kalendarz. Widać? Mo, może i widać. Nie wiem. Może ja tutaj podsunę głowę i popatrzę na ten ekran, co tam widać, a co nie. A nie, widać, widać, widać. Dobra. O, to właśnie o ten kalendarz mi chodzi. Tam od góry trzy miesiące. Teraz jest luty, marzec, kwiecień, a później się odrywa i będzie maj, czerwiec, lipiec. I to takie właśnie dostałem prezenty. Teraz, bo zaraz za, za blisko, znaczy za mocno zbliżenie dałem. Teraz będzie lepiej. O, i tak jak mówię, i to nie raz, i nawet chyba nie dwa. Oglądajcie filmy, no kilka filmów, chyba że już jakieś widzieliście, to nie trzeba oglądać. Ja nie wiem, nie jestem pewien, czy są przy filmach daty, kiedy były nagrane. Bo tak jak mówię, to wszystko zależy od tego, czy ja w jednym dniu nagram kilka filmów. Ale tak postaram się pojedynczo, codziennie jeden film dodawać. Bo też jak kiedyś mi się uda wyjechać w miasto, to też nakręcę kilka miejsc. To starówkę, to dzielnicę inną, to jakąś drogę dojazdową. To też wam będę się starał pokazywać codziennie, do, doklejać film. No i tak jak zawsze mówię, chyba żeby był coś pilnego, ktoś zaginął, ktoś poszukiwany, gwałciciel, morderca. Szybko skopiuję i będę, to będzie na cito szło, czyli jakby chociażby <clears throat> największą oglądalność, na czym też mi bardzo zależy, miał mój film, To zaraz mogę go nakryć apelem o poszukiwanych ludziach. Dobra, to na razie tyle. Trzymcie się, oglądajcie i oceniajcie. Może w końcu powiem, jak kto chce, stawiajcie łapki w górę. W komentarzach będę czytał, co macie do powiedzenia. Cześć, trzymcie się. Do zobaczenia.